Innego dnia spacerowali obaj w okolicach pięknego teatru, nieopodal którego znajdował się pomnik. Potężny koń spinał się do skoku, a siedzący na nim jeździec buławą w wyciągniętej prawej ręce wskazywał kierunek galopu. Wiesz, kto to jest? Zapytał dziadek. Chyba jakiś król. Jędrek zastanowił się przez chwilę. Mama mówiła, ale zapomniałem, jak się nazywał. Brawo, masz rację, mój wnuczku. Nazwisko tego króla powinien znać każdy Polak. Od urodzenia przez całe życie aż do śmierci. Dlaczego? Zapytał Jędrek. Dlatego, że był wspa- to wspaniały król, który obronił nie tylko nasz kraj, ale i całą Europę przed turecką niewolą. A nazywał się Jan trzeci Sobieski. Zapamiętaj. Będę pamiętał, przyrzekł Jędrek. A ta wspaniała, zwycięska bitwa króla Jana to była pod Wiedniem, dodał dziadek. Pod Wiedniem? Powtórzył Jędrek. A gdzie jest ten Wiedeń? Dość daleko, bo za granicą, w Austrii. To nasz polski król bił się za granicą? Zdziwił się chłopak. Tak wypadło, stwierdził filozoficznie dziadek Franciszek. I to nie pierwszy i nie ostatni raz, dorzucił. A może mi dziadek opowiedzieć o tym królu i o Wiedniu? To bardzo długa historia i będziesz się na pewno o tym uczyć w szkole. Ale w skrócie to było tak. Dawno temu, bo około dwustu pięćdziesięciu lat, na austriackie cesarstwo napadli Turcy, którzy chcieli zająć całą Europę i zlikwidować naszą chrześcijańską wiarę. Wtedy Jan Sobieski wyruszył z husarią na odsiecz stolicy Austrii do Wiednia, gdzie odniósł wielkie zwycięstwo i obronił Europę przed turecką niewolą. Rozumiesz? Rozumiem, dziadku, ale co to była za husaria? To byli bardzo dzielni rycerze na koniach. Mieli pancerze, na głowach hełmy, a na ramionach przymocowane niby skrzydła z piórami. Skrzydła? Zdziwił się Jędrek. To oni latali? No nie, roześmiał się dziadek. Ten niby skrzydła miały dwa zadania. Po pierwsze, ochronę husarza przed ciosem mieczem czy szablą w plecy oraz przed zarzuceniem arkanu, czyli lassa na głowę. A po drugie, żeby przestraszyć przeciwnika lub jego konie. Ojej! Wykrzyknął Jędrek. Chciałbym mieć takie skrzydła, bo szablę już mam. Byłbym niezwyciężony, prawda, dziadku? Oj, wnuczku mój, co ci się plącze po tej twojej łepetynie?
Po przeciwnej stronie ulicy Piaskowej wznosiło się zbocze, na którym w dolnej jego części znajdowały się łachy piasku. Wyżej rosła trawa, a jeszcze wyżej zieleniły się kasztany i lipy. Na wzgórze to często chodził mały Andrzejek, najczęściej z łopatką i wiaderkiem, szczególnie gdy słońce świeciło i piasek był przyjemnie nagrzany. I któregoś wiosennego słonecznego dnia, gdy Jędruś miał wyjść z dziadkiem na spacer, dziadek, wiedząc, że wnuczek zabierze łopatkę i wiaderko, powiedział: Nie masz co brać tych narzędzi, bo dziś nie idziemy na Kaiserwald, tylko na rynek. Co dziadek mówi? Zdziwił się Jędrek. Jaki znów Kaiser? Co to znaczy? Cesarski las, wyjaśnił dziadek. A dziadek inaczej powiedział, upierał się chłopak. Bo to po niemiecku, chłopcze. A dlaczego po niemiecku? To długa, a nawet bardzo długa historia. Poznasz ją, jak pójdziesz do szkoły. A teraz nie można? Jak chcesz, to posłuchaj spokojnie, zdecydował dziadek. Otóż dawno, dawno temu, już przeszło sto lat, w naszym kraju zaczęły się kłótnie i awantury i Polska była coraz słabsza. Wykorzystały to wszystkie nasze sąsiedzkie państwa, bo jest takie polskie przysłowie, że gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. I te trzecie państwa, a mianowicie Rosja, Niemcy i Austria, skorzystały i wyobraź sobie, podzieliły nasz kraj między siebie. I to się nazywa rozbiór Polski. A Lwów i Kraków przypadły w tym rozbiorze Austrii. I stąd taka niemiecka nazwa, bo w Austrii ludzie mówią po niemiecku. W tamtych czasach w Austrii panował cesarz, a cesarz po niemiecku to Kaiser właśnie. A Polacy co na to? Zgodzili się, żeby im zabrali kraj? Widzisz, do czego prowadzi niezgoda. Co prawda przez przeszło sto lat próbowano odzyskać niepodległość i były rozmaite powstania przeciw zaborcom, ale żadne się nie udało i każde kończyło się tragicznie. Ale teraz jest Polska we Lwowie, przerwał Jędrek. Raczej Lwów w Polsce, poprawił go dziadek. I chwała Bogu. Udało się to dopiero po Wielkiej Wojnie, kiedy zaborcy pokłócili się między sobą i na szczęście znalazł się człowiek, który stworzył legiony i doprowadził do tego, że Polska znów była Polską. A co to te legiony, dziadku? To takie polskie wojsko, które utworzył wspaniały i dzielny człowiek. A jak on się nazywał? To Józef Piłsudski, obecny nasz marszałek, chłopcze. A na razie tyle, bo jesteś za młody na takie historie. Kiedy pójdziesz do szkoły, nauczyciele wytłumaczą ci to lepiej ode mnie.
A ty, dziadku, służyłeś w tych legionach? Służyłem, oczywiście, że służyłem. Wszyscy dobrzy Polacy tam byli. A miałeś wtedy jakieś przygody, dziadku? Ano, miałem, Jędruś, i to nie jedną. Dziadek Franciszek już miał rozpocząć opowieść o swojej barwnej i pełnej przygód służbie w legionach i w późniejszej wojnie, bo bardzo lubił opowiadać, ale nagle zamilkł i usiedli obaj na ławeczce. Jędrusiu, odezwał się po chwili, czy ciebie interesuje to, co mówię? Bardzo, zawołał wnuczek. Ale widzisz, ja umiem opowiadać raczej dorosłym i może mam zbyt poważny styl dla takich dzieci jak ty. Ale ja lubię, jak dziadek opowiada. A czy wszystko dokładnie rozumiesz? No prawie, zawahał się Jędrek. No sam widzisz, gdy byłem mniej więcej w twoim wieku, tu były całkiem inne obyczaje i całkiem inaczej się wtedy mówiło. Jak to, dziadku? Dlaczego? Dlaczego, to ci nie umiem wytłumaczyć. Ale co do obyczajów, to posłuchaj. Oto gdy rano zjawiłem się w pokoju jadalnym na śniadaniu, najpierw podchodziłem do mojego ojca, stawałem przed nim i mówiłem wyraźnie: dzień dobry, panie ojcze. A następnie całowałem ojca w rękę. Całował dziadek? Zdziwił się Jędrek. W rękę? A no właśnie, potwierdził dziadek Franciszek. A potem podchodziłem do mojej mamy i mówiłem: dzień dobry, pani matko, i całowałem ją w rękę. A kiedy był w domu mój starszy aż o piętnaście lat brat, to jeszcze raz powtarzałem: dzień dobry, panie bracie. Ale jego nie całowałeś w rękę, przerwał Jędrek. A właśnie, że też. Widzisz, takie były wtedy obyczaje, takie wychowanie dzieci, a rozmowy też były zupełnie inne. Dziadek Franuś zamilkł, przymknął oczy i zanurzył się we wspomnieniach. A po chwili Jędrek poderwał się z ławeczki i stanął przed dziadkiem na baczność. Dzień dobry, panie dziadku! Krzyknął i pocałował dziadka w rękę. Na rynku Starego Miasta, przed bramą ratuszową, wstał wspaniały pomnik potężnego lwa. Lew opierał się o herb miasta, na którym również widniała sylwetka lwa. Dziadku, dziadku, tu jest lew, a miasto nazywa się Lwów, to jakoś podobnie. Masz rację, wnuczku, bardzo podobnie. Dziadek pogłaskał chłopca po rozczochranych, jak zwykle, blond czuprynie. Od ratusza poszli jeszcze pod pomnik wielkiego poety Adama Mickiewicza, a następnie wdrapali się na wysoki zamek, skąd roztaczała się panorama Lwowa. Ile tu kościołów! Zauważył w pewnym momencie Jędrek. Właśnie, przytaknął dziadek. Bo też we Lwowie są rozmaite świątynie. Jest wspaniała katedra rzymskokatolicka, jest ormiańska, są i cerkwie, a także żydowskie bożnice. Bo Lwów to miasto wielonarodowe, ale wszyscy teraz żyją w zgodzie. I oby tak dalej, westchnął dziadek.
Męczący spacer zakończyli w przytulnej cukierence, gdzie dziadek zamówił dla siebie pachnącą kawę i olbrzymi kawałek sernika, a dla Jędrka dużą porcję ulubionych lodów waniliowych z bitą śmietaną. Piękny ten nasz Lwów, zauważył Jędrek przy drugiej porcji lodów. I jaki ciekawy. Masz rację, wnuczku, zgodził się dziadek, bo to jest rzeczywiście wspaniałe, piękne, dzielne i bardzo wesołe miasto. I nie nadaremno jest taka fajna piosenka. W tym momencie dziadek zanucił. Gdybym się kiedyś urodzić miał znów, to tylko we Lwowie. Siedzący obok starsi państwo spojrzeli na śpiewającego dziadka i oboje roześmiali się radośnie. A po chwili śpiewali już we trójkę, a za nimi i pozostali goście lwowskiej kawiarenki. Niech inni se jadą, gdzie mogą, gdzie chcą, do Wiednia, Paryża, Londynu. A ja się ze Lwowa nie ruszam za próg, za skarby to skarż mnie Bóg. Bo gdzie jeszcze ludziom tak dobrze jak tu? Tylko we Lwowie. Gdzie śpiewem cię tulą i budzą ze snu? Tylko we Lwowie. I bogacz, i dziad są tu za pan brat, i każdy ma uśmiech na twarzy, a panny to ma słodziutkie ten gród, jak sok, czekolada i miód. Możliwe, że dużo ładniejszych jest miast, lecz Lwów to jest jeden na świecie. I z niego wyjechać tak gdzieżbym ja bym mógł. Ta mamciu, ta skarż mnie Bóg. I gdybym się kiedyś urodzić miał znów, tylko we Lwowie. I szkoda gadania, bo co chcesz to mów, nie ma jak Lwów.